Pudel miniaturowy, dlaczego to dobry wybór? W ostatnim czasie doszło do sytuacji, że tych pudli, pudli miniaturowych spotykamy coraz mniej. Niestety ludzie coraz rzadziej decydują się na te psy. Dzisiaj wyjaśnię, dlaczego warto się na takiego pudla miniaturowego zdecydować, dlaczego wśród tych wielu innych małych ras psów pudel miniaturowy nadal pozostaje jednym z najfajniejszych psów, jakie są. Może zacznę od tego, dlaczego te pudle stają się coraz rzadziej spotykane. Oczywiście po pierwsze moda. Moda, która kiedyś te pudle wyniosła na sam szczyt, ale się zmieniła. Moda ma to do siebie, że się po prostu zmienia. Drugą kwestią jest to, że wiele osób po prostu zapomniało, że takie psy istnieją. Wiele osób zapomniało, że pudel, czy to miniaturowy, czy to jego większe, można powiedzieć, czy to można powiedzieć jego większe typy, ponieważ pamiętajmy, że pudle są przeróżne. Od takich małych, kilkukilogramowych po psy, które potrafią ważyć ponad trzydzieści kilogramów. I ludzie o pudlach zapomnieli. W końcu doszło do sytuacji, że biorąc pod uwagę te małe psy, wybierając małego psa dla siebie, nie myślą, że wśród tych psów, które należy brać pod uwagę, może znaleźć się pudel. No i bardzo szkoda. Bardzo szkoda, ponieważ w mojej opinii te pudle są jednymi z najfajniejszych psów i warto naprawdę się na nie zdecydować. I zaraz o tym powiem, dlaczego tak jest, ale chciałbym tutaj podziękować wszystkim wspierającym, szczególnie jednej osobie, która mnie wsparła na Patronite oraz tym wszystkim, którzy wspierają mnie na przykład poprzez postawienie symbolicznej kawy, czy też poprzez komentarz z super podziękowaniem. I oczywiście zapraszam do tego wsparcia mojej osoby. Dziękuję też wszystkim, którzy oglądają, oceniają, komentują. Zapraszam do dalszego oglądania i zapraszam oczywiście do polecenia znajomym, wrzucenia na swoje media społecznościowe. Wróćmy jednak do naszych pudli miniaturowych i dlaczego to jest dobry wybór. Zacznijmy od tej najważniejszej cechy tych pudli, czyli od tego, że są to psy, które bardzo fajnie nastawione i zacznijmy od tego, że są to psy fajnie nastawione w stosunku do ludzi, a szczególnie w stosunku do swoich opiekunów, ponieważ te psy nawiązują niesamowicie silną więź ze swoimi opiekunami. One bardzo mocno kochają swoich opiekunów, one potrafią zrobić dla nas dosłownie wszystko. Są one bardzo mocno nastawione po prostu na opiekunów. I większość ich, można powiedzieć, aktywności bycia obok nas jest nastawiona właśnie na kontakt z nami. Oznacza to oczywiście, że one do końca tak dobrze nie znoszą samotności. No jeśli je nauczymy, to tak jak podobnie inne psy będą ją znosić, ale jednak najszczęśliwsze są, kiedy są obok nas. Nie zapominajmy jednak, że pewna niezależność, upartość w nich pozostała, no ale to dotyczy wszystkich psów, tylko że w żaden sposób nie będzie to negatywnie wpływało na nasz kontakt z tymi psami. Więc po pierwsze i najważniejsze, są to po prostu psy, które są bardzo pozytywnie nastawione w stosunku do swoich opiekunów. Druga rzecz, która powoduje, że są to psy bardzo fajne, że to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry wybór, jest ich nastawienie ogólnie do świata. Są to psy wesołe, są to psy optymistycznie nastawione do całego otoczenia, psy, które nie sprawiają problemów, psy, które lubią cały otaczający je świat. Więc to ich nastawienie do opiekunów niejako, można powiedzieć, rozszerza się na cały otaczający ich świat. I ta wesołość, ten optymizm jest wręcz zaraźliwy. To psy bardzo elastyczne, jeśli chodzi o to, gdzie mogą żyć, czy też jeśli chodzi o podróże. Tutaj najważniejszym elementem oczywiście jest obecność opiekunów, opiekunów czy też opiekuna, opiekunki, którzy są obok nich. Oczywiście są to też psy, które są gigantycznymi pieszczochami. Lubią ten kontakt z człowiekiem. Zdarzają się oczywiście osobniki, które musimy do tego przekonać, ale z reguły pudle miniaturowe są prawdziwymi pieszczochami, lubią być obok człowieka i ta bliskość z człowiekiem jest dla nich, tak jak mówiłem wcześniej, bardzo, bardzo ważna. Następnie mamy ich aktywność. Oczywiście pudel w odpowiednich rękach może stać się psem aktywnym i ta nawet wysoka aktywność mu nie będzie przeszkadzała. Tutaj ten pies doskonale dostosowuje się do swoich opiekunów, ale gdy trafi do osoby spokojniejszej, to on również się do tego przystosuje. Nie zapominajmy oczywiście, że spacer, że zabawa jest mu potrzebna, ale jednak on potrafi fajnie dostosować się do swoich opiekunów, czy też do swojej opiekunki, opiekuna, będę mówił opiekunów, i dzięki temu on nie będzie sprawiał problemów tymi wysokimi wymaganiami, jeśli chodzi o aktywność. Również jego podejście do innych zwierząt, innych psów, czy też innych zwierząt domowych jest pozytywne. Nie możemy zapomnieć o socjalizacji, ale ona jest prosta. Więc jeśli posiadamy w domu na przykład kota, jeśli posiadamy inne zwierzęta, to pudel miniaturowy potrafi się bardzo szybko z takim, można powiedzieć, swoim nowym towarzyszem dogadać i nie będzie sprawiał w tej materii problemów. Oczywiście pudle słyną również z bardzo dużej inteligencji. To są jedne z najbardziej inteligentnych psów.
I możemy je bardzo szybko nauczyć właściwie wszystkiego. To są psy niesamowicie podatne na szkolenie, psy niesamowicie podatne na wszelkie formy nauki i warto to robić, ponieważ to, czego potrafi ten pies się nauczyć i jak szybko to potrafi, naprawdę wiele osób zaskakuje. Nie zapominajmy jednak, że te psy potrafią wykorzystywać również tą swoją inteligencję, spryt w celach no nie tak fajnych, czyli po prostu potrafią nas sobie owinąć wokół palca w niesamowicie szybki sposób. O tym musimy pamiętać. Dodatkowo pudle charakteryzują się dużą odpornością, długowiecznością. To psy, które potrafią być z nami naprawdę bardzo, bardzo długo. Oczywiście dzielą tą zaletę z innymi psami małymi, ale jednak pudle nawet tutaj się wyróżniają. To są psy, które będą z nami bardzo, bardzo długo, nawet osiemnaście dziewiętnaście lat. Więc bardzo fajna wiadomość. Jeśli chodzi o pielęgnację, to gdy spojrzymy na zdjęcia i zastanawiamy się na przykład, czy my też musimy tak obcinać naszego pudla, nie. To po prostu tradycja, pozostałość po tym, że pudle były kiedyś psami myśliwskimi i były w tym naprawdę bardzo, bardzo dobre. A to strzyżenie no po prostu miało za zadanie chronić te psy, gdy na przykład miały one za zadanie wyłowić z jakiegoś jeziora, z jakiejś rzeki upolowaną zwierzynę. Dlatego je, tak je strzyżono, dlatego też na wystawach też je tak możemy oglądać. My jak najbardziej możemy pudla mieć takiego, jakiego chcemy, z tą sierścią takiej długości, jaka nam odpowiada. Ale pielęgnacja, tu oczywiście muszę to powiedzieć, jest y, potrzebna. Pielęgnacja troszkę czasu zajmuje, nie jest to coś bardzo trudnego, żebyśmy się tego oczywiście nie wystraszyli. To nie jest coś, co będzie nam sprawiało problemy. Potrzebna jest tylko regularność. Oczywiście pudle to też psy, które doskonale odnajdują się i w przypadku większej rodziny, i w przypadku osoby, która jest sama. Pudlowi wystarczy, że pudel potrzebuje tylko odpowiedniej ilości czasu z opiekunem, czy też z opiekunami i wtedy jest szczęśliwy. I czy to będzie ktoś samotny, i czy to będzie ktoś sam, czy to też będzie większa rodzina, on wszędzie doskonale się odnajdzie. Więc podsumowując, należy stwierdzić, że pudle to jedne z najfajniejszych psów, jakie istnieją. Proste w wychowaniu, proste w prowadzeniu, nie sprawiające w gruncie rzeczy żadnych problemów. Trzeba pamiętać o pielęgnacji, trzeba pamiętać, że ta gigantyczna inteligencja i spryt niekiedy może oznaczać, że ten pies będzie próbował wejść nam na głowę, ale tak to ten pudel jest psem bardzo fajnym. I fajnie by było, gdyby naprawdę był częściej wybierany, ponieważ szkoda, że tak fajne psy są spotykane coraz rzadziej. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.